Cześć, tu Grand Bazaar. Nazywam się Önder. Tutaj moja kochana żona Aleksandra.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcieliśmy pokazać, szanowni państwo, jaki mamy dobry staw od Turcji.
Tak, no nie staw, to jest prawdziwe złoto, czyli dubajskie czekolady.
Proszę. Dubai çikolatası.
Myślę, że możemy być pierwsi na YouTubie, którzy przetestują tyle dubajskich czekolad.
Dubai çikolatası to jest naprawdę bardzo dobre. Proszę pokaż.
No, część już z nich jedliśmy i możemy powiedzieć, że są mega pyszne. Na przykład ta. To jest Dubai
Çikolatası.
Czekolatasy z firmy BOLCI. Kupiliśmy ją na Taksim.
Beyoğlu, dokładnie Beyoğlu. I oni robi oryginalne Beyoğlu çikolatası też. I bardzo oryginalny i dokładnie prawdziwy sklep.
Nie, to jest jakby bardzo dobra, pyszna, mleczna czekolada. Za chwilę ją sobie otworzymy, zobaczycie, co jest w środku. Nadzienie jest mega chrupiące, dobrze wyważona. Druga czekolada, która też jest całkiem zacna.
Dla mnie to jest trochę jak snack przekąski.
A dlaczego to jest dla Ciebie przekąska?
Nie wiem, jest malutki, jest.
Wiesz, ile to kosztowało? To nie może być przekąska.
No, ale naprawdę Państwo, ja polecam z kawką, jak tureckie kawka albo espresso.
A jak ktoś przyjdzie do Grand Bazaru, to zrobisz taką turecką kawkę?
Będzie chętnie, zapraszam serdecznie.
To nie zabrzmiało. Ale tak, turecka gościnność, tak. I mamy jeszcze dwie. Jedna z nich to też wygląda to jak miliony monet. Dubai
Çikolatası.
Czekolatasy z kostki. Ta wygląda tak dość no, przyzwoicie, aczkolwiek jej nie jedliśmy. I druga, której jeszcze nie jedliśmy i też nie możemy się wypowiedzieć na jej temat, to jest z firmy, jak to się czyta?
Uğurlu.
Urlu. Nie Ugurlu, <laughs> tylko o Urlu, proszę bardzo.
No. Uğurlu.
I ta jest chyba też najcięższa, bo waży 200 gram.
Tak. No.
Kostka waży 170, więc też całkiem nieźle. Ta waży... Nie wiem, ile waży.
Może ja sprawdzam.
Zobacz.
140 gram.
140, to jest 90 i to jest setka. Także od której chciałbyś zacząć testowanie?
No, nie wiem, bo normalnie mam dietę, ja nie mogę, mój trener będzie trochę zły, ale malutki spróbuję, no dlaczego nie? So proszę, ladies first, sprawdzę.
No ale które zaczynasz? No to ja bym zaczęła od tej, której jeszcze nie próbowaliśmy.
Dobra, otwieramy.
Otwieramy to.
Sorki za tutaj chwilę, nie? Wygląda po otworzeniu tak. Jest podzielona na 8 kawałków. Trochę się tutaj spociła na dole, ale zobaczymy. Bęk. No, powiem Ci, jak wygląda, jak oceniasz?
Dubai czekolada
Pachnie zacnie. Pachnie zacnie. Spróbujemy tutaj zaraz. Oj, nie wiem, czy ją podzielę tak, żebyśmy spróbowali po kawałeczku. Proszę bardzo.
Pięknie.
Ta chrupia.
Chyba to jest najlepsze.
Ale ona chyba była też najdroższa. Pecha. Co teraz? Myślę, że warto by było otworzyć kostkę. Ona wygląda na miliony monet. O, nie musisz więcej tam patrzeć. Tam są twoi widzowie, a nie?
No, nie, no tak dobra.
Tam są twoi widzowie, którzy będą o, jak sztabka złota. Otworzymy.
Ale proszę nie mów trener Maciek, dobra?
Ale obawiam się, że trener Maciek może to obejrzeć, wiesz? O! W złotku mamy takie pudełeczko. Ta też jest trochę spocona. Dałbyś nóż, poproszę?
Oczywiście.
Bo to
Zaraz wracam, szanowni Państwo.
tak łatwo nie będzie tego jednak otworzyć, jak myślałam. Spróbuj otworzyć tą, a ja wezmę...
To masz.
Bo ja nie dam rady tego otworzyć. A ja otworzę tą, którą znam w międzyczasie tak zwanym, czyli Elite. Elite jest naprawdę też bardzo kremowa, pyszna. Jeżeli chodzi o cenę, to niestety...
No, chyba nie mogę otwierać, zobacz.
O. No to kostka niestety coś tutaj nie pykło, albo my nie umiemy jej otworzyć.
No po prostu.
Kostka wygląda tak. Nie chcę się tutaj usyfić całkiem.
Nie. To chyba melted trochę, no.
Ale nie miała prawa.
Melted po polsku?
Roztopiła się.
Coś tam, coś tam, okej. Dobra?
Ale w smaku jest dobra. Też chrupie, nie wiem, czy słychać.
Nie. Pierwsze lepsze.
Uğurlu jest lepszy.
No jest lepsza, ale ta też nie jest zła.
By the way, wiesz, co to znaczy uğurlu po turecku?
Co znaczy?
Okej, teraz po angielsku. Do człowiek, albo po polsku, człowiek, która ma cały czas good luck.
A, czyli taki szczęściarz.
Pozytywny, tak.
Mhm. No to jak wiecie <laughs> dubajskie czekolady, to będziecie mieli dużo szczęścia. No kostka jakby w skali 1 do 10, takie 8.
6.
6? Ja dam 8.
Sorry, Splinter, to nie dla ciebie. Piesek nie je czekoladka.
To jest niezła.
I teraz, pani.
Teraz otwórz tam, proszę. Ja muszę sobie rączki umyć.
Chętnie, chętnie. Otwieramy, szanowni państwo.
To jest i piesek. Chodź, Splinter. Chodź.
To nie dla ciebie. Piesek nie je. I to wygląda jak normalna czekoladka.
To jest ta Elite, tak?
O, we have guest. Nasz synek.
Pieseczek. Oj, sorki. Dobra, czekolada Elite. Ciach, pyk. Dobrze pachnie.
Nieźle.
A ty jesteś niezadowolony, naprawdę. Jakbyś miał jeść czekoladę. Sekundkę, zrobimy małą techniczną przerwę. Już wróciliśmy, musiałam sobie ręce wytrzeć, sorki. Więc tu mamy tą czekoladę Elite.
No spróbujemy, pani.
Ja już ją jadłam.
Ja daj.
Jest niezła. No ale poczekaj.
Dobra, dobra. Masz tutaj. I
Teraz.
to jest bardzo dobre.
Ale tak nie chrupie jak tamta. Ta ma mniej tego ciasta kadaif.
Wiem, ale nie źle.
Tu jest czekolada bardzo dobra.
Bardzo dobre, zgadzam się.
Także to była ta, pokaż opakowanie.
Elit.
Elite. Pieśku, ty nie możesz.
Daj.
Czekolada numer 4. Mystikes.
Złoty. Złoty, tak? Golden, golden, złoty.
Tak, złoty, no.
Przepraszam Państwa, bo polski jest trochę trudny język. Czy mogę otworzyć?
I tak sobie nieźle radzisz.
Bo spróbuję da radę, ale czasami jest niestety.
O, mamy Mystikes. Nie pamiętam, skąd ją wzięliśmy. Też dzielona na 4, nie, to można się podzielić z większą ilością znajomych. Bang.
Daj.
No już, już. Proszę. O, ta widzę też ma dużo ciasta.
O.
Ta najbardziej chrupie.
Co to znaczy surprise po polsku?
Niespodzianka.
Niespodzianka to jest bardzo dobra.
Ale ma najgorszą czekoladę.
Jak to mówić po polsku? Better than I expected?
Lepsza niż się spodziewałem.
Dokładnie.
Nie, jakby z mojej oceny czekolada tutaj jest najsłabsza. Sporo jest chrupek, ale
I ostatni, szanowni państwo, BOLCI. Spróbujemy.
BOLCI to jest mój faworyt. Jakby sorki, bo to nie blind test.
Myślałem, ja jestem twój faworyt.
Mój czekoladowy faworyt. Dawaj, dawaj.
Dobra, już, już.
Tą też się można podzielić z ziomkami.
Otwórz, I mean, please.
<laughs> Otwórz, proszę. O.
Dzisiaj no diecie chyba.
Ta naprawdę jest
Dobra, daj.
zarąbista. Proszę.
Dzięki.
To jeszcze Wam pokażę z bliska.
Też bardzo dobre. Naprawdę.
Ta ma najlepszą czekoladę.
Taka dobra.
Pytanie się nasuwa tylko, czy warto za odrobinę luksusu, orientu. O nie, ta ma najlepsze pistacje.
I mean, dla mnie to jest warto, bo jeżeli szukasz naprawdę bardzo dobry smak, nie tylko dla ciebie, dla your friends, your circle, z kawka, tak, jest to naprawdę.
Ziomeczki.
I dla mnie
Które będą dostępne w sklepiku Grand Bazarowym w Nowej Iwicznej.
wszystko chyba.
Nie, wszystkie na pewno nie.
To na pewno mamy tutaj to.
BOLCI chyba też i Koska też.
Tak, tak. I how to say, ja będę szczęśliwy to sell you.
<laughs> Będzie mi miło Wam sprzedać.
Tak. I jeżeli chcesz turecki kawka ze mną, siadamy, jemy rozmowę, zapraszam serdecznie.
To musisz jeszcze podać adres.
Krasickiego 64, Nowej Iwiczna.
Albo?
Rasin Sportowy 8.
Ale tam nie ma dubajskich czekolad.
Tak.
Także tak podsumowując.
I mean, dla mnie naprawdę to jest uğurlu, jest bardzo dobre, ale chciałbym powiedzieć, To naprawdę dla mnie super pozytywna niespodzianka, bo to jest better than I expected, jak to było?
Lepsze niż myślałem.
Lepsze niż myślałem, naprawdę.
Nie, ja jestem fanką Bolci, tutaj jakby się wiele nie zmienia. Dla przypomnienia to jest ta.
No dobra, so żona powiedziała bolci, so bolci.
Ale to jakby możesz mieć swoje zdanie, nie musisz mieć takiego samego zdania jak żona. Ta była też zacna, taka wypasiona.
Mhm.
Jeżeli chodzi o cenę, niestety nie pamiętamy, ale nie ma nic cenniejszego <laughs> od pieniędzy.
No. Damy radę. No.
Smacznego.
Dzięki. Smaczne, no. Dziękujemy bardzo.
No.
Thank you for watching. Dziękuję za
Oglądanie.
oglądanie. I proszę wybacz mi nie mój po polsku, ale staram się.
Bo ja myślę, że niewiele osób jest w stanie mówić po turecku tak, jak ty mówisz po polsku, także nie ma co się ten.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo, szanowni Państwo.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiam.
Pa, pa.